Disco?
No dawaj.
O kurwa, wiem na kogo gramy. Skupcie się, czat.
Co to jest?
Zobacz szybko.
A, to jest Veni. No dawaj ci.
To jest Veni?
Mam ciebie. Nie mogę jeść, nie mogę spać.
Tak, to jest on.
W ogóle beka, bo Poco ma mnie na cztery hity.
Dawajcie.
Oj, ten gościu robi mnie.
Ale w sumie oni mają kontra. Oni mają kontrę, bo mają Daryla.
No. Oczy zielone, oszalałem.
A zaraz pójdę do Veniego i zobaczę jego reakcję, nie?
O kontrę mają. Ale że Adrian tak cofa i pragnione ci oddałem. No, no nie wygram, bo oni kontrą grają.
Bo on streama nie ma.
Pem, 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 pem. Nie no, gościu, rozbijaj to, nie? Ale to jeszcze można wygrać ogólnie.
No nie ma streama.
Kurde, zep, zepsułem ulta. Nie. Zepsułem cały mecz. Chociaż...
No tego Colta.
Co się kurwa kręcisz, pajacu jebany?
No weź się kręć.
Nie. Słuchaj, gościu. Nie kręć się na wujka, bo to się źle skończy. Dobra. Dawać.
Kto się tam kręcił?
Ale, ale że się musi kręcić?
Dokładnie.
No bo on toksik się zrobił troszkę, no.
No.
Ja nie, ja nie wiem. Ja go naprawdę, no nawet go lubię, bo ja wchodziłem wcześniej na niego streamy, co nie?
Eee, wiecie co?
Zanim mi się tą spina, ale...
Eee, wiecie co? Eee, a nie, e, wiecie co? E, myślę, że go zrobię mu, mm, że go pozwę za kręcenie się. To jest, to mnie w tym momencie obraziło. To mnie w tym momencie obraziło.
Kto się tam kręcił dokładnie? Ej, słyszysz? Kto się kręcił dokładnie?
Pani, ten, to to chyba, nie?
No. Normalnie e, dzwonię do mojego prokuratora.
<laughs>